Jest jedna rzecz, którą robisz codziennie, a skutecznie oddala cię od życia, którym marzysz już od dawna, żeby żyć. Jest to próba stworzenia człowieka, którego będziesz mógł wreszcie pokochać. Każdego dnia dążysz do tego, żeby odhaczyć wszystkie rzeczy z listy zadań. Każdego dnia dążysz do tego, żeby wreszcie zarządzić w jakiś sposób swoim czasem. Każdego dnia dążysz do tego, żeby dziś móc sobie powiedzieć tak, jestem z siebie zadowolony, zrobiłem dokładnie to, co miałem zrobić, na co się ze sobą umówiłem. Każdego dnia starasz się wyszukać w sobie powodu, dla którego będziesz mógł, mogła powiedzieć kocham cię i jestem z ciebie dumny. Podczas gdy człowiek, którym ty chcesz się stać, stanie się nim tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie bezwarunkowo pokochany. Zaczynasz od kompletnie innej strony i każdy z nas zaczyna z kompletnie innej strony, dlatego że to nam pokazała duchowość, to nam pokazał rozwój osobisty, że codziennie stawaj się tym człowiekiem, z którego będziesz dumny, codziennie stawaj się tym człowiekiem, z któ-, mm, gdzie będziesz mógł pod koniec dnia sobie powiedzieć: wow, gratuluję Ci za to, co dzisiaj zrobiłeś. To jest jedna z największych pułapek, w jakie kiedykolwiek ktokolwiek mógłby zostać uwikłany, dlatego że ten dzień nigdy nie następuje. Jeśli ty nie potrafisz cieszyć się z siebie, bo jesteś, bo żyjesz, to nie będziesz potrafić cieszyć się z siebie, kiedy dokonasz czegokolwiek, bo zawsze będzie ci mało. Zawsze to będzie niewiele. Nawet jeśli przyjdą do ciebie jakiekolwiek wyniki, jakiekolwiek rezultaty i jeśli one nie będą na tyle wysokie, żebyś ty mógł sobie powiedzieć, że wow, ale jestem z ciebie dumny, to będziesz tak żyć do końca swoich dni, próbować, próbując cały czas osiągnąć ten stan, w którym będziesz czuł się zadowolony i spełniony. Ten dzień nadejdzie, kiedy tak zdecydujesz, nie kiedy to wszystko się wydarzy. Ten dzień, ten dzień nadejdzie wtedy, kiedy ty będziesz potrafił sobie powiedzieć, niezależnie od tego, co zrobisz, hej, jestem z ciebie dumny i kocham cię z całego serca i właściwie to nic nie musisz zrobić, żebym cię kochał. Wokół mnie jest teraz mnóstwo dowodów i przykładów warunkowej miłości. Dlaczego? Dlatego, że sama sobie ją fundowałam. Widzę prawdę, widzę rzeczy, które mi się pojawiają, widzę rodziców, którzy warunkowo bawią się ze swoimi dziećmi, widzę rodziców, którzy warunkowo dają miłość swoim dzieciom. I widzę też siebie, tą, która daje sobie samej warunkową miłość.
Wiele tygodni temu, podczas mojej pracy z mentorem jeden na jeden, <laughs> myśląc, że wiem już wszystko, że już po prostu nic mnie nie zaskoczy, zaczęłam poznawać o sobie prawdę. Zaczęłam widzieć rzeczy, które racjonalnie sobie wyjaśniłam, na logikę, tak żeby mój umysł był wystarczająco spokojny, żeby mnie nie atakował. I zobaczyłam prawdę o sobie. Zobaczyłam prawdę, którą każdy człowiek funduje sobie, zależnie od tego, z jakiego miejsca działa. Jeśli działasz z miejsca lęku, to nawet to tak sobie wyjaśnisz swoją nową pracę, to, że chcesz szukać sobie pracy, mimo tego, że tak naprawdę to od zawsze chciałeś być przedsiębiorcą. Wyjaśnisz sobie tak logicznie nierobienie pewnych rzeczy w swoim życiu, że mózg staje. Moment, w którym ja zaczęłam dostawać pytania pod tytułem od mojego mentora, pod tytułem jaka jest intencja tego, co mówisz? Z jakiej części to pochodzi? Która Laura to mówi? To zaczęłam się orientować, jak wiele historii stworzyłam tylko po to, żeby czuć się dobrze. Podczas gdy to prawda doprowadza do tego uczucia, które jest niepodważone przez cokolwiek na świecie, przez cokolwiek zewnętrznego. Ja szukałam tej swojej prawdy, ja szukałam tego, tej prawdy, która sprawi, że będzie mi wygodnie, która sprawi, że nie będę musiała się ruszyć z miejsca, która sprawi, że nie będę musiała niczego zmienić w swoim życiu. A prawda jest taka, że najpierw ty akceptujesz to, jakim człowiekiem jesteś, dajesz sobie full miłości tu i teraz w tym momencie i właśnie z tego miejsca robisz dla siebie wszystko, co jest, co twoja dusza będzie e, potrzebować, właśnie po to, by poczuć to spełnienie, ale nie ziemskie spełnienie, które, które ci dają wyniki, rezultaty, to, co się dzieje w twoim życiu, pieniądze i tak dalej. Tylko to prawdziwe wewnętrzne spełnienie, gdzie wstajesz rano i możesz nie mieć nic, ale czuć tak niewyobrażalną miłość do siebie, że klękajcie narody. I teraz chcę wam powiedzieć o istocie tego, tej miłości do siebie, bezwarunkowej miłości do siebie. Bardzo często w momencie, kiedy mówię o bezwarunkowej miłości do siebie, słyszę, a co z dyscypliną? I teraz powiem Ci coś, co być może Cię zaskoczy, być może gdzieś kiedyś słyszałeś, a być może będzie to dla Ciebie e, totalny game changer. Dyscyplina nigdy nie wynika z desperacji. Dyscyplina nigdy nie wynika z wymuszania na sobie czegokolwiek. Dyscyplina jest wynikiem miłości do siebie, dlatego że zaczynasz robić w swoim życiu rzeczy, które są wynikiem miłości do siebie. Czyli kocham siebie, to zrobię dla siebie coś dobrego. Kocham siebie, to będę dotrzymywał sobie słowa. Kocham siebie, to będę robić rzeczy, które, które kiedyś odkładałem na wieczne niezrobienie. Miłość do siebie jest jedyną, jedynym sposobem na to, żeby zaszczepić w sobie jakąkolwiek dyscyplinę, żeby zawsze dotrzymywać sobie słowa. Wyobrażasz sobie nawet, ja bardzo lubię przedstawiać ludziom, nawet na jeden na jeden, kiedy pracujemy, perspektywę, w której ty tworzysz relację z drugim człowiekiem na podstawie twojej relacji. Jaka, na, jaka relacja z drugim człowiekiem, jakby wyglądała twoja relacja z drugim człowiekiem, gdybyś stworzył ją na podstawie tego, co robisz sobie, albo co robisz dla siebie? Czy byłbyś wtedy człowiekiem, który dotrzymuje słowa zawsze? Czy można byłoby na ciebie liczyć? Czy można by było tobie ufać? Czy ty faktycznie tworzysz dla siebie warunki, dzięki którym możesz czuć się ze sobą bezpiecznie? Czy ty tworzysz, czy ty tworzysz warunki, dzięki którym możesz sobie totalnie zaufać? I to już nie jest mowa o takim zasłużeniu, tak? Bo absolutnie nie chodzi mi o to. Tylko mowa o tym, że ty swoim zachowaniem, swoim, swoimi czynami budujesz relacje. I w momencie, kiedy ty dotrzymujesz sobie słowa, ty budujesz coś w rodzaju relacji, która buduje bezpieczeństwo. To nie jest o tym, żebyś ty zasłużyła na poczucie bezpieczeństwa, czy zasłużyła na miłość, tylko to jest o tym, żebyś ty wiedziała, że możesz na siebie liczyć. Żebyś ty wiedziała, że cokolwiek by się nie wydarzyło, masz siebie. Więc teraz twoim zadaniem jest od teraz, na zawsze tworzyć rzeczywistość, w której dasz sobie słowo, że nigdy nie będziesz warunkować swojej miłości do siebie. Bo ta rzeczywistość sprawi, że twoje życie całkowicie się odmieni. Ta rzeczywistość sprawi, że wszystko będzie do ciebie przychodziło z lekkością i z miłością. Ta rzeczywistość sprawi, że Ludzie będą widzieć i czuć od ciebie to, co ty czujesz do siebie. Nie desperację. Nie prośbę o to, by ktokolwiek cię zauważył. Nie, nie staranie się, żeby cię ktokolwiek pokochał. Tylko staniesz się człowiekiem, który emanuje energią, w której nie ma wysiłku. Tylko ta miłość jest, be-, że, gdzie nie musisz nic zrobić, żeby cię kochano. Gdzie po prostu wystarczy, że jesteś. Bo do tej pory ty warunkowałeś to tym, czy coś zrobisz, czy coś odhaczysz, jak wyglądał twój dzień, czy nie byłaś zezłoszczona, czy byłaś szczęśliwa i tak dalej. A moment, w którym ty zaczniesz kochać siebie bez najmniejszego warunku, mówić do siebie, że jestem twoim, jesteś moim najlepszym przyjacielem w momencie, kiedy będzie ci najgorzej na świecie, to stworzysz takie życie, taki rodzaj, e, na takim rodzaju częstotliwości się znajdziesz, że wszystko będzie po prostu pragnęło być przy tobie. Cała energia, którą masz w sobie, będzie emanować na cały świat. Ludzie będą czuć od sie-, od ciebie przepotężne światło i miłość, która sprawi, że oni będą pragnąć, by przy tobie być, by od ciebie kupować, by, em, by z tobą pracować. To, to, to nazywam życiem, w którym ludzie płacą ci za bycie, w którym dostajesz za bycie wszystko, co tylko wymarzysz. Że dzieje się w twoim życiu magia, że dzieją się niesamowite sytuacje, których nie da się nawet wyjaśnić, których nie da się przewidzieć. I jeśli pragniesz takiego życia, jeśli marzysz o tym, żeby już tu i teraz połączyć się ze sobą bez żadnego warunku, jeśli pragniesz, by już w tym momencie zobaczyć siebie właśnie tymi oczyma, oczyma Boga, które nie chcą nic od nas w zamian za to, za, za obfitość, za piękno. Jeśli chcesz takiego życia, w którym wstajesz rano i wiesz, że już nie ma presji na tobie, bo już nie nakładasz na siebie tej presji, bo po prostu kochasz siebie bez warunku i z tego miejsca tworzysz życie swoich marzeń, to zapraszam Cię z całego serca do pakietu od nowa. Ju-, zrobiłam, zrobiłam go po prostu tak, żebyś kliknęła ten pakiet i żebyś miała tu i teraz wszystko. Pięć głosówek na każdy dzień, żeby Cię przywracały do tego miejsca tu i teraz, żeby Cię przywracały do tego miejsca świadomości, że jam jest. E, nagrałam Ci przepiękne trzydziestominutowe wideo, które po prostu zdejmie z Ciebie całą presję. Nagrałam dla Ciebie dwie medytacje, do których będziesz mogła wracać w momencie, kiedy będzie Ci gorzej, będziesz miała, y, słabszą chwilę.
I pytania. Listę pytań, które, na które odpowiedzi, których odpowiedzi odmienią Twoje życie. Także jeśli chcesz dostać dostęp do tego pakietu, napisz nowe w komentarzu i koniecznie podziel się ze mną deklaracją, bo to, że Ty powiesz sobie, ok, zmieniam swoje życie, to jest jedno, ale kiedy zobowiążesz się do tego, to jest drugie, więc bardzo Cię proszę o zobowiązanie w komentarzu. Zobowiązanie do bezwarunkowej miłości dla siebie. Bardzo Cię kocham, dziękuję, że tu jesteś i zapraszam Cię również do współpracy ze mną jeden na jeden. A jeśli chcesz poznać informacje na temat mastermindu, czyli grupy, która, którą właśnie buduję na najbliższe pół roku, to zapraszam Cię do, do wiadomości. Buziaki.